Pani prezes, rząd wzrost cen paliw tłumaczy tym, że rośnie cena ropy na świecie i nie ma za bardzo na to wpływu. Czy zgadza się pani z tą opinią?
Na pewno wzrost cen na świecie paliw ma pewne znaczenie, jeżeli chodzi o ceny paliw również i w Polsce, ale w tej chwili Polska ma jedną z najdroższych cen, najwyższych cen paliw w Europie, a cen baryłka światowa dotyczy wszystkich państw, nie tylko Polski. Poza tym w wielu krajach już w tej chwili są przygotowywane albo zostały wprowadzone pewne osłonowe działania, żeby te ceny paliw nie były tak szokujące dla odbiorców. Dzisiaj ma się tym też zajmować na przykład parlament niemiecki. Brytyjczycy wywalczyli sobie w ubiegłym roku niższą akcyzę na paliwa. W związku z tym tłumaczenie w tej chwili ze strony Donalda Tuska takie, że się nic nie da zrobić, no mogę potraktować jako wyraz bezradności, ale to nie jest tak naprawdę wyraz bezradności, tylko to jest brak dobrej woli i taka koniunkturalna kalkulacja. Potrzebne są pieniądze w budżecie. Dziura budżetowa jest wystarczająco duża, że trzeba ją szybko i gwałtownie zasypywać, no więc szuka się pieniędzy tam, gdzie to jest możliwe i gdzie ten pieniądz jest łatwy. A z drugiej strony Donald Tusk doskonale wie, zdaje sobie z tego sprawę, że Polacy, bez względu na to, jaka będzie cena paliwa, to paliwo będą musieli kupować. Być może odbiorcy indywidualni, którzy mogą korzystać z komunikacji miejskiej, doraźnie będą rezygnowali z zakupu paliw, ale już dostarczyciele towarów, handlowcy, przemysłowcy, no cały biznes, cały przemysł, również i ludzie podróżujący, przemieszczający się, po prostu paliwo będą musieli kupić i to jest właśnie ta zimna kalkulacja.
Jasne. A proszę mi powiedzieć, jak Prawo i Sprawiedliwość reagowało, gdy było u władzy i jak zareagowałoby w tej chwili? Czy macie jakieś konkretne propozycje?
Kiedy premier Kaczyński kierował rządem i była rzeczywiście taka sytuacja, że ceny paliw gwałtownie zaczynały wzrastać, on potrafił doprowadzić do tego, że firmy sprzedające i produkujące paliwa w Polsce nie stosowały najwyższych marż i najwyższych stawek opłat za paliwa. To skutkowało tym, że po pewnym czasie sytuacja na rynku paliwowym się uspokoiła. Natomiast Donald Tusk nie jest w stanie właściwie niczego zrobić, ale wtedy, kiedy nie chce, bo proszę sobie przypomnieć sytuację przed wyborami parlamentarnymi ostatnimi, kiedy również gwałtownie ceny paliw wzrastały i potem nagle w ciągu 2-3 tygodni ta cena była niższa. Czyli okazuje się, że również i Donald Tusk potrafi, jeżeli oczywiście chce i ma w tym interes polityczny, doprowadzić do takiej sytuacji. Natomiast są możliwe proste, prawne rozwiązania, które pomogą. Po prostu pomogą i w tej sytuacji tych najwyższych podwyżek są możliwe do wprowadzenia. Pierwszy to jest Obniżka akcyzy. My to postulujemy już od dawna. Postulowaliśmy na tej stacji benzynowej 16 miesięcy temu. Postulowaliśmy również już i w tym roku. I teraz mówimy konkretnie. Położyliśmy dzisiaj na stole projekt ustawy o obniżce akcyzy na paliwa. Natomiast drugi projekt ustawy to jest propozycja odpisu podatkowego od podatku PIT dla osób fizycznych, coś na wzór ulgi internetowej. Uważamy, że Polacy powinni mieć prawo również, ponieważ dużo podróżują, dużo się przemieszczają, zakupy na stacjach paliwowych dają konkretne pieniądze do budżetu państwa, więc powinni mieć również prawo do odpisu podatkowego. To byłaby gdzieś kwota, założyliśmy 750 zł, czyli rocznie, czyli mniej więcej tyle, ile straciliśmy w ciągu roku rozrachunkowego na podwyżce paliw.
Bardzo dziękuję za komentarz.